Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy Państwa gościć w Starostwie Powiatowym. Następuje pisanie umów dotyczących wsparcia i upowszechniania kultury fizycznej oraz turystyki i krajoznawstwa na terenie powiatu siedleckiego. Cieszę się bardzo, że chce Wam się wykonywać te prace, że składacie wnioski. Były podpisane umowy, wręczymy czeki dla trzynastu organizacji pozarządowych na wartość trzysta czterdzieści siedem tysięcy pięćset złotych. Jest to wspieranie i upowszechnienie kultury fizycznej i turystyka i krajoznawstwo to piętnaście tysięcy.
Chciałam pogratulować z całego serca. Działajcie, róbcie tak dalej. Mam nadzieję, że następne pieniądze będą być może jeszcze większe. Także wszystkiego najlepszego, powodzenia i zdrówka Wam życzę.
Chciałem tu w imieniu wszystkich beneficjentów podziękować za otrzymane wsparcie finansowe. Na pewno przyczyni się to do zwiększenia aktywności fizycznej mieszkańców powiatu siedleckiego.
Dziękujemy bardzo za wsparcie. Bez tego wsparcia to nasza młodzież powiatu siedleckiego no, byłaby jak była. Siedziałaby w komputerach, w tabletach różnych, a nic nie. Tak, my mamy możliwość, jak i Państwa również, wyciągnąć ich z tych telewizorów, wyciągnąć ich na świeże powietrze. Niech tak dalej zostanie. Dziękujemy bardzo i liczymy na dalsze wsparcie.